Praktycznie powiedzieć o sobie, oprócz tego, że będę się dalej, dalej starał chwalić. Muszę mieć ściągę, bo złamałem cały schemat i Sławek już dzisiaj dostawał zawału, atakował mnie telefonami, bo jak zwykle się nie dopasowałem do formatu dwadzieścia razy dwadzieścia, tylko po prostu zrobiłem film sześć minut czterdzieści sekund, który będzie po prostu. I problem polega na tym, że jak ja się tutaj nie wmontuję albo zapomnę o czymś, to cały żart padnie i wtedy wyjdę jak zwykle na nie do rozwoja. Więc, no co mogę powiedzieć? Jedyną jeszcze tylko rzeczą, tak jak powiedzieli chłopaki, że tak naprawdę tu powinna być też moja żona, tylko że ona udaje, że po prostu dostaje większy zawał ode mnie. Ja się rano obudziłem i sobie pomyślałem, po co mi to było? Dobra, no to lećmy. Kiedy na studiach prawa, na piątym roku studiów prawa, bo to wykształcenie jest dosyć ważne, bo to będzie nawiązywać do książki Sławka właśnie, czego my się możemy nauczyć od dzieci. Wymyśliliśmy sobie, znaleźliśmy z żoną sobie niszę taką po prostu z ciuchami. Kupiliśmy pierwszy worek ciuchów zapożyczony od teściowej pieniądze, pożyczyła nam trzy tysiące złotych i zaczęliśmy po prostu strasznie mocno inwestować wszystkie pieniądze w te ciuchy, ciuchy, ciuchy. I firma się pięknie rozwijała, aż po dwóch latach zorientowaliśmy się, że zatrudniamy dwadzieścia pięć osób, mamy parę tysięcy, parę tysięcy metrów kwadratowych hurtowni, szesnaście oddziałów. Wszystko było tak pięknie, wszystko pięknie szło. Rozdawaliśmy pieniądze, zatrudnialiśmy niepotrzebnie za dużo ludzi i tak dalej. Pedikiry, te sprawy, aż po prostu w pewnym momencie zorientowaliśmy się, że wszyscy z tej naszej branży narzekają. Taki urok, że troszeczkę się po prostu wypaliliśmy, przyszedł kryzys, banki padły, zostały przerwane nasze dostawy i naprawdę mieliśmy wielki problem i bardzo się tym jakby wypaliliśmy. Znudziliśmy się i... i co? I w międzyczasie, do tego wrócę później jeszcze, w międzyczasie jak byli, byłem jeszcze majętnym biznesmenem, kupiłem sobie aparat, był fajny, duży, miał duży obiektyw, ale nie potrafiłem go obsługiwać, ale był fajny. Więc pojechałem do kolegi fotografa zawodowego, którego poprosiłem, mówię, stary, wytłumacz mi, co te wszystkie przyciski znaczą. No on jak kolega to kolega, powiedział mi, stary, spojrzał na mnie, mówi, tobie wystarczy tryb półautomatyczny. Ale nic mnie bardziej nie, nie motywuje, jak to, że jak ktoś mi powie, że czegoś nie da się zrobić. Nauczyłem się obsługiwać ten aparat, parę fajnych osób do mnie trafiło na sesję, wydaje mi się, że bardzo ładnie mi to w jakiś sposób wychodziło do momentu, kiedy stwierdziłem, że jeszcze w moim C V brakuje tylko i wyłącznie jakiegoś punktu konkursu. Więc wysłałem papiery, papiery Wysłałem kilka zdjęć, na, zrobiliśmy jedną sesję, wysłałem te, te zgłoszenie na, na konkurs międzynarodowy i dostałem nagrodę po pierwszym konkursie. Więcej stwierdziłem, już nie wysyłam, bo, bo nie będę zaburzał swoich super statystyk, nie? Więc, więc to jest oczywiście... I jeszcze zdjęcia, które trafiły do książki Weroniki Marczuk o Ukrainie. Robiliśmy je w Kijowie pięknie jeszcze przed wojną, załapaliśmy się. Filmy to jest coś i jeszcze coś innego, coś co każdy zaczynał. Każdy ma masę takich filmów dzieci, to jest, nasze komputery są tym zawalone, ale w międzyczasie się zorientowałem, że tego jest tak dużo, że nikt tego nie chce oglądać, nie? Więc nauczyłem się montażu, żeby móc sobie w niedzielę usiąść i to obejrzeć. No i te filmy doprowadziły mnie do tego, że po prostu teraz troszeczkę umiem więcej, robię filmy reklamowe dla firm w, w Opolu, w Warszawie i, i tak każdy reaguje właśnie. No i co, i te filmy gdzieś tam jakby doprowadziły mnie do tego, że cały czas były te, te, ta moja pasja i przygoda z oglądaniem filmów rosła. Wesel nie robię, to miało być tylko ostatnie. No i doszliśmy do bloga. Blog to był taki gdzieś tam kiedyś taki ekshibicjonistyczne moje rzeczy, bo opowiadałem o sobie, o swoich jakichś tam wyprawach i rzeczach, które mi się wiecznie przytrafiały, ale moja rodzina i znajomi oczywiście zareagowali jak zwykle w taki sposób.
Żadny wypadku.
A komu to potrzebne? A dlaczego?
Ja zamieniłem w tym czasie ten blog w bardziej kulturalne i filmowe wydarzenie. Pytałem się żony wtedy, żona, co ty powiesz na to, jak będę robił wywiady? A żona powiedziała, jasne, rób, nie? No i jakoś tak się, nie mając żadnych znajomych w T V N-ie, po prostu udało mi się dotrzeć do fajnych ludzi. Yy, wojna to troszeczkę zrujnowała, bo w tym klimacie nikt się nie chciał spotykać, ale przez ten rok czasu dotarłem naprawdę do fajnych ludzi, udało mi się zrobić fajne wywiady. I dlaczego to, yy, tu widzicie, tu Czesiek Młowil, no, Jarek Łukomski, najlepszy lektor świata. Dotarliśmy do tego, że no właśnie, tu na I G wolałem się cicho być. <clears throat> I w tak zwanym międzyczasie myśmy cały czas z żoną kochali gotować. Problem polegał na tym, że jak codziennie wracaliśmy do domu z firmy, to niestety nie było w ogóle ani żadnego takiego miejsca, gdzie mogliśmy kupić coś dobrego do jedzenia. Dajcie mi jakąś szklankę wody, daj mi. Film leci. Słuchajcie, nasz blog Bitwa o kuchnię polegał właśnie na tym, że ja się z żoną kłóciłem po prostu cały czas na tym blogu. Czyli kto, kto robi lepsze jedzenie, ja ostre, żona słodkie.
Blog się fajnie rozwijał, nasza historia i nasze całe to przebranżowienie, gdzie w międzyczasie przyszedł COVID i <clears throat> całą tą naszą firmę outletową już dobił zupełnie, myśmy padli. I stwierdziliśmy sobie wtedy, że już w tym wieku to jest ostatni moment na to, żeby zacząć po prostu robić to, co się lubi i to, co się kocha. Najdalej, najdalej z tortami dojechałem sześćset kilometrów, a z Ani tortami. Trafiliśmy do T V N-u i napisał o nas największy biznesowy magazyn w tym kraju, czyli Życie na gorąco. I ci wszyscy fani z tego bloga nam zawsze pisali, słuchajcie, my nie chcemy tylko patrzeć, tylko chcemy też coś zjeść. Więc otworzyliśmy właśnie Pyszne Historie, do których zapraszamy w konkurencji, ale jestem bezczelny. Jesteśmy na Koraszewskiego, mamy śniadania. I to, to wszystko tak się fajnie zapętla, że ci wszyscy ludzie, których poznałem gdzieś przy blogu tym filmowym, kulturalnym, nas odwiedzają, jak oni odwiedzają Opole. No i właśnie o dzieciach. Co ja chciałem to spuentować tylko tym, że Sławek napisał po prostu książkę o tym, czego dzieci, my się możemy nauczyć od dzieci, a ja chciałem tylko spuentować, żebyśmy zawsze zapom- nie zapominali dzieciom powiedzieć, że nigdy, znaczy zawsze jest czas na to, żeby robić po prostu to, co się chce. Tak, to moje dzieci.
No i?
No i fajnie.
Dziękuję i przepraszam.
Wow! A to były rzeczywiście naprawdę.